Już w najbliższą niedzielę w Niedyszynie odbędą się dożynki gminne gminy Bełchatów. Święto plonów to okazja do podziękowań dla rolników za trud ich pracy, ale też czas radości i zabawy dla wszystkich mieszkańców naszej gminy.
Chciałbym jako wójt gminy Bełchatów zaprosić wszystkich mieszkańców naszej gminy na tegoroczne dożynki, które odbędą się już w niedzielę od godziny 13 w miejscowości Niedyszyna. Dożynki, Święto Plonów. Dziękujemy rolnikom za ich trud, za ich pracę, ale też to dobry moment, aby spotkać się jako społeczność lokalna, jako wszyscy mieszkańcy gminy w jednym miejscu, usiąść przy wspólnym stole, podzielić się spostrzeżeniami, pobawić się. Wszystkich bardzo serdecznie ten dzień zapraszam. Bądźmy razem.
Na mieszkańców gminy Bełchatów i wszystkich tych, którzy odwiedzą plac dożynkowy w Niedyszynie, czeka moc atrakcji. Pyszności z wiejskiego stołu zaserwują koła gospodyń wiejskich, na najmłodszych czekać będzie wesołe miasteczko, a fani różnych gatunków muzycznych będą mieli okazję pobawić się podczas koncertów na żywo. Oprócz lokalnego zespołu Moderato na scenie w Niedyszynie wystąpi gwiazda disco polo zespół Boys i legenda polskiego rocka Kazik Staszewski z zespołem Kult.
Przewidzieliśmy moc atrakcji. Zapraszam na koncert zespołu Moderato pod dyrekcją pana Tadeusza Paździeja. Następnie będzie na scenie bawić Państwa zespół Boys z Marcinem Millerem oraz Kazik z zespołem Kult, Kazik Staszewski. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców. Będą również stoiska kół gospodyń wiejskich. Zgłosiły się 8 kół gospodyń z przepysznym jedzonkiem regionalnym. Będą również stoiska rękodzielników z terenu gminy Bełchatów, ale też spoza. Tak więc będzie mnóstwo atrakcji dla mieszkańców.
Święto Plonów to oczywiście wyjątkowa oprawa uroczystości, które rozpoczną się polową mszą świętą. Rekordowa ilość sołectw zgłosiła się do przekazania wieńców dożynkowych.
W tym roku mamy rekordową liczbę zgłoszeń od naszych sołectw, bo jest aż 23 sołectwa zgłosiły swoją chęć uczestniczenia w dożynkach, tym samym przygotowując piękne wieńce dożynkowe. Tak więc zainteresowanie jest ogromne, cieszymy się bardzo i czekamy z niecierpliwością na 27 sierpnia.
Dożynki to wielkie wyzwanie dla organizatorów Centrum Kultury i Sportu Gminy Bełchatów, ale też gospodarzy, mieszkańców Niedyszyny i sąsiednich miejscowości. Już od kilku dni mieszkańcy dekorują swoje posesje wymyślnymi witaczami.
Stoję w miejscu, w którym w najbliższą niedzielę, 27 sierpnia, odbędą się dożynki gminne. Oczywiście dożynki gminy Bełchatów. Z tego też miejsca wszystkich Państwa w imieniu własnym i mieszkańców Niedyszyny serdecznie na nie zapraszam.
Dożynki gminne dla nas, mieszkańców w końcu niewielkiej miejscowości, są ogromnym wyzwaniem, które przyjęliśmy i realizujemy z wielkim zaangażowaniem i poświęceniem. Już dziś kłaniam się wszystkim mieszkańcom Niedyszyny i z tego miejsca dziękuję wszystkim za wspaniałą współpracę i nieocenioną pomoc w przygotowaniu wioski do tego bardzo ważnego wydarzenia. Wszystkich Państwa raz jeszcze zapraszam na tegoroczne Święto Plonów. Zapewniam, że przyjmiemy Was z otwartymi ramionami i staropolską gościnnością. Zatem do zobaczenia.
Dożynkowa msza święta rozpocznie się o godzinie 13. Po niej część oficjalna z przekazaniem wieńców. O godzinie 16:30 rozpoczną się koncerty, najpierw zespołu Moderato, a o godzinie 17:00 na scenie wejdą Boysi. O godzinie 19:00 zagra Kult. Po koncercie Kazika rozpocznie się dyskoteka pod gwiazdami. Serdecznie zapraszamy, widzimy się w niedzielę w Niedyszynie.